Dzień dobry, jestem pani Ciesielska? Tak, a o co chodzi? To świetnie trafiłam. Może pani jaśniej, nie mam czasu na prywatne pogaduszki. Prywatnie nic do pani nie mam. Chciałam tylko panią poinformować, że jeżeli nie zajmie się sprawą kradzieży w mieszkaniu Karoliny Woźniak sprzed pół roku, to będzie mieć pani do czynienia ze mną. Proszę pani, <laughs> ja rozumiem, że jako matka Jaka matka? Nie jestem jej matką, tylko jej klientką. Co za absurd, role się zamieniły. Ja muszę jej bronić, a nie ona mnie. Biedaczce brakuje trochę śmiałości. Proszę pani, do dziś dnia nie znaleziono żadnych dowodów w tej sprawie. A co pani chce mieć wszystko podane na tacy? Czy ja muszę panią uczyć, jak wygląda pani praca? Przede wszystkim nie odpowiadam za to tylko ja. Przesłuchiwaliśmy odpowiednie osoby, robiliśmy co mogliśmy. To pięknie. Banda psów z komisariatu nie umie się zająć jednym złoczyńcą. Śmiech na sali. Bardzo proszę o powściągnięcie języka, dobrze? A ja proszę o załatwienie tej sprawy. A po drugie proszę też o załatwienie mojej sprawy. Panią też ktoś okradł? Tak. Była to pewna kobieta. Zapewniała mnie, że jest moją koleżanką, a tak naprawdę dopiero syn mnie uświadomił, że to oszustka. W takim razie spiszę pani zeznania. Powiem mi pani, jak ta kobieta wygląda, bo w przeciwieństwie do włamania do mieszkania pani Karoliny mamy choć częściowy opis sprawcy, a raczej sprawczyni. Spokojnie.